Cześć, witajcie, z tej strony BaronOski. Dzisiaj gram w Toca Boca. Jak widzicie, mam nową planetę, bo dzisiaj zostałem... Znaczy... Ach, nieważne, to zaczynamy z sekretami, bo nagrywam sekrety dzisiaj pierwszy raz. To zaczynamy. Pierwszy taki łatwy, jakby tu nie było sekretu, czyli jest taki pajączek, a z tym może być zamknięty. <laughs> I już jest zamknięty, to zamykamy go. I drugi to kameleoś. To nie jest taki mocno ukryty, ale ukryty jest w nim to, że jak zje sobie owocka takiego, takiego, to wtedy on zmienia kolorek. No może jeść co chce i będzie zmieniał kolor. Na przykład dam mu chodź, takie coś. Nie znam się na tym, to nie mówcie. Nie piszcie mi, że jakieś coś daje dziwne. A zmienił kolor, zmienił. Ale uje... no. A zmienił na biały, co ja? Biały miałeś zmienić. Jest na biały. Ych, I kolejny, kolejny to jest taki. Tutaj, czekajcie, muszę zdjąć najpierw wszystkie poduszki. I tu są jakieś drzwi, co nie? I chrupki, i telefon jest. Ej, zobaczymy coś takiego, no o. Zjedz i jaki kolor będziesz miał? Wiedziałem. I możemy jakiegoś robaczka. I patrzcie na to. Miodzik? Nie. Ruszanie to sekret. I mamy jeszcze liścia. To nie sekret. Zapomniałam o jakimś sekrecie. Czy ja zapomniałam o czymś? Tak, że to się rusza. To nie jest aż taki ukryty. Ja jeszcze tego nie ruszałam. Zapomniałam, jak się nazywał.
O! I mi się koali nie rusza. No to jak zapomniałam, to napiszcie mi w komentarzach. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Nie zapomnijcie dać łapkę w górę, o świetlik już dałbym się świecić. I dajcie subskrypcję z dzwoneczkiem. Jak to powiedziałam, to przepraszam, to pa pa!